Lecz między ofiarami, na które dopiero za chwilę miała przyjść kolej, był Kryspus. Lwy nie miały czasu go rozedrzeć, więc przeznaczono mu krzyż. On zaś, zawsze gotów na śmierć, radował się myślą, że nadchodzi jego godzina. Wyglądał dziś inaczej, albowiem wyschłe ciało jego było obnażone zupełnie, tylko przepaska bluszczowa okrywała mu biodra, na głowie zaś miał wieniec z róż. Ale w oczach błyszczała mu zawsze taż sama niepożyta energia i taż sama twarz surowa i fanatyczna wychylała się spod wieńca. Nie zmieniło się też jego serce, albowiem jak niegdyś w kunikulum groził gniewem Bożym poobszywanym w skóry współbraciom, tak i dziś gromił ich zamiast pocieszać. Dziękujcie Zbawicielowi, mówił, że pozwala wam umrzeć taką śmiercią, jaką sam umarł. Może część win waszych będzie wam za to odpuszczona. Drżyjcie wszelako, albowiem sprawiedliwości musi się stać zadość i nie może być jednakiej nagrody dla złych i dobrych. A słowom jego wtórował odgłos młotów, którymi przybijano ręce i nogi ofiar. Coraz więcej krzyży wznosiło się na arenie, on zaś, zwracając się do gromady tych, którzy stali jeszcze, każdy przy swoim drzewie, mówił dalej. Widzę otwarte niebo, ale widzę otwartą i otchłań. Sam nie wiem, jako zdam sprawę Panu z żywota mego, chociażem wierzył i nienawidziłem złego. I nie śmierci się lękam, lecz zmartwychwstania, nie męki, lecz sądu, albowiem nastaje dzień gniewu. A wtem z pomiędzy bliższych rzędów odezwał się jakiś głos spokojny i uroczysty. Nie dzień gniewu, ale dzień miłosierdzia, dzień zbawienia i szczęśliwości. Albowiem powiadam wam, że Chrystus przygarnie was, pocieszy i posadzi na prawicy swojej. Ufajcie, bo oto niebo otwiera się przed wami. Na te słowa wszystkie oczy zwróciły się ku ławkom. Nawet ci, którzy już wisieli na krzyżach, podnieśli blade, umęczone głowy i poczęli patrzeć w stronę mówiącego męża. A on zbliżył się aż do przegrody otaczającej arenę i począł ich żegnać znakiem krzyża.
Kryspus wyciągnął ku niemu ramię, jakby chciał go zgromić, lecz ujrzawszy jego twarz, opuścił dłoń, po czym kolana zgięły się pod nim, a usta wyszeptały: Apostoł Paweł. Ku wielkiemu zdziwieniu cyrkowej służby poklękali wszyscy, których nie zdążono dotąd poprzybijać. Zaś Paweł z Tarsu zwrócił się do Kryspa i rzekł: Kryspie, nie groź im, albowiem dziś jeszcze będą z tobą w raju. Ty mniemasz, że mogą być potępieni? Lecz któż je potępi? Zali uczyni to Bóg, który oddał za nie Syna swego? Zali Chrystus, który umarł dla ich zbawienia, jako oni umierają dla imienia Jego. I jakoż może potępić ten, który miłuje? Kto będzie skarżył na wybrane Boże? Kto powie na tę krew przeklęta? Panie, nienawidziłem złego, odrzekł stary kapłan. Chrystus więcej jeszcze nakazał miłować ludzi, niż nienawidzić złego, albowiem nauka Jego miłością jest, nie nienawiścią. Zgrzeszyłem w godzinę śmierci, odrzekł Kryspus. I począł się bić w piersi. Wtem zarządca ławek zbliżył się ku apostołowi i zapytał: kto jesteś, który przemawiasz do skazanych? Obywatel rzymski, odparł spokojnie Paweł. Po czym zwróciwszy się do Kryspa rzekł: ufaj, gdyż dzień to jest łaski i umrzyj w spokoju, sługo Boży. Dwaj murzyni zbliżyli się w tej chwili do Kryspa, aby położyć go na drzewie, lecz on spojrzał raz jeszcze na okół i zawołał: bracia moi, módlcie się za mnie. I twarz jego straciła zwykłą surowość. Kamienne rysy przybrały wyraz spokoju i słodyczy. Sam rozciągnął ręce wzdłuż ramion krzyża, aby ułatwić robotę. I patrząc wprost w niebo, począł modlić się żarliwie. Zdawał się nic nie czuć, albowiem gdy gwoździe zagłębiały się w jego ręce, najmniejsze drgnienie nie wstrząsnęło jego ciałem, ani na obliczu nie pojawiła się żadna zmarszczka bólu. Modlił się, gdy przybijano mu nogi, modlił się, gdy wznoszono krzyż i udeptywano na okół ziemię. Dopiero Gdy tłumy ze śmiechem i okrzykami poczęły napełniać amfiteatr, brwi starca ściągnęły się nieco, jakby się gniewał, że pogański lud miesza mu ciszę i spokój słodkiej śmierci.
Domina, Quo vadis Domina, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domina, Quo vadis Domina, Quo vadis Domina, ach, dokąd zmierzasz, Panie? Quo vadis Domina?